Cześć, tu Franek. Wczoraj wieczorem kurier przyniósł do mnie mega wielką przesyłkę, w której częściowo wiem, co w niej będzie, a częściowo nie jestem do końca pewien, ponieważ podobno ma być to dla mnie niespodzianka. No i na dzisiejszym filmie ją sobie otworzymy. Okej, mam otwartą. To jest rzecz, o której jest. Wiedziałem, że ona będzie. To jest box z tej Bundesligi. Match Attax. W takim boksie znajduje się sto saszetek. Tyle, że to jest box mój kupiony razem wspólnie z Kruszyną, a więc w filmie, kiedy będziemy sobie dzielili tego boksa, to i dzielili na <coughs> saszetki, to co druga saszetka idzie, co druga saszetka będzie szła do Kruszyny. Okej, tak wygląda ten boksik. Teraz zobaczymy, co tu jeszcze jest. Co to jest? Co to jest? Czy to jest torba? <laughs> Torba chyba. To znaczy tak z Bundesligi. Wow, bardzo fajna, mi się podoba. Cenowa jest ekstra, super. Coś jeszcze jest w tej przesyłce? Na dole jeszcze była jakaś koperta.
Czyli częściowo widzę, że to są to karty z prizmów, ale są to karty też z jakiejś... ze starej Bundesligi chyba. Z, z którego roku? Nie ma tutaj tego napisanego. Z zeszłego chyba. Super, drużyny tutaj mamy. Wszystkie drużynki chyba. Bardzo fajnie. Mamy prizmy. Mamy Postigę. Tutaj mamy kolejne jeszcze. Bo to są limity z kolejnej edycji, z poprzedniej edycji. Nie, te, te są z aktualnej, te, te są z poprzedniej. Mamy jeszcze German Glories. Wszystkie cztery, chociaż y, pamiętam, że jedną już chyba miałem. Mamy tutaj kolejne limity. Mamy jeszcze herb, herb Bundesligi. I mamy jeszcze Wal Valderesa i Postigę. To są karty, które zbieram w różnych rodzajach, w różnych wariantach. Valderesa już mamy chyba z pięć albo sześć tych, tych rodzajów, a Postigi cztery albo pięć. Całkiem różnych. Okej, a więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Przypominam, że oczywiście mieliśmy te karty, które przed chwilą sobie oglądaliśmy. Mamy boksa z Bundesligi. No i mamy dużą, śmieszną torbę. To z Match Attax. Okej, a więc to tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!